Rozwiąż podane równania. No to lecimy, mamy podpunkt B. Tangens x jest równy 2 sinus x. Przełóżmy sobie 2 sinus x na lewo, a tangens x zapiszmy w postaci ilorazu sinus przez cosinus x, no i minus te 2 sinus x. Wyłączmy sinus x przed nawias, czyli otrzymujemy takie wyrażenie w postaci iloczynowej, zatem albo sinus x jest równy 0 lub to całe wyrażenie jest równe 0. Sinus x jest równy 0 dla x <clears throat> równego kpi lub, no to jeszcze musimy przekształcić, czyli mamy 1 przez cosinus x równa się 2, czyli cosinus x jest równy 1 druga. To jest dla kąta równego pi trzecich, czyli mamy x jest równe pi trzecich plus 2kpi lub x jest równy minus pi trzecich plus 2kpi, gdzie k oczywiście należy do liczb całkowitych. No i lecimy pod punkt C. Tutaj mamy sinus podwojonego kąta. Może ja już to od razu zapiszę w postaci takiej, że mamy 2 iloczyn sinus x razy cosinus x minus 2 sinus x. Jeżeli sobie to podzielimy na 2, no to tutaj będziemy mieli 1, tutaj będziemy mieli 1. Wyłączmy sobie sinusa x przed nawias, czyli mamy sinus x i w nawiasie cosinus x minus 1 równa się 0, czyli sinus x jest równy 0 lub cosinus x minus 1 jest równy 0, czyli tutaj mamy cosinus x równy 1. Sinus x jest równy 0, <clears throat> gdy x jest równy kpi, k należy do liczb całkowitych. No i tutaj mamy jeszcze cosinus x równy 1. To jest dla 0 plus 2 kpi, czyli mamy x jest równy tutaj 0 plus 2 kpi, czyli 2 kpi po prostu. Tutaj zwróćmy uwagę, że To rozwiązanie nam tak jakby dubluje te rozwiązania. Zatem możemy sobie zapisać te oba w postaci x jest równe kpi, gdzie k należy do liczb całkowitych i to jest rozwiązanie do podpunktu C.